Polskie Tatry mają bardzo ubogą sieć transportu publicznego. Oprócz Zakopanego, gdzie funkcjonuje komunikacja miejska, na razie w bardzo szczątkowym fragmencie na liniach numer 11 i 14, ciężko jest szukać porządnie zorganizowanego transportu. Reszta lokalnych tras opiera się na kursujących prywatnych minibusach, które mają co prawda wyznaczone linie i kursują według zakładanego rozkładu jazdy, jednak nie jest to transport z prawdziwego zdarzenia, zwłaszcza w przypadku taboru, systemu biletowego oraz unifikacji sieci. Po drugiej stronie tatrzańskiej grani jest jakby inaczej. Słowacka część Tatr od wielu lat znajduje się jakby bliżej Europy niżeli polskie marszrutki kursujące z Zakopanego do wielu tatrzańskich dolin i miejscowości. Przede wszystkim na Słowacji kręgosłupem transportu pod Tatrami jest TEŻ, czyli Tatranské Elektrické Železnice. W dosłownym tłumaczeniu moglibyśmy powiedzieć, że jest to tatrzański tramwaj, bowiem zdrobniale popularna elektriczka dosłownie znaczy tramwaj. Natomiast w kontekście Wysokich Tatr wszyscy wiedzą, że chodzi o tatrzańską kolejkę elektryczną. Zabiorę Was więc w tym odcinku na przejażdżkę tatrzańskim tramwajem, który spina całą sieć komunikacji miejskiej po słowackiej stronie Tatr i który dociera do większości najważniejszych dla ruchu turystycznego miejscowości, kursując po niezwykle malowniczych trasach. Dodatkowo skojarzenia z tramwajem mogą nam dawać pociągi kursujące na tej trasie, bowiem linie te obsługiwane są taborem zbliżonym gabarytami bardziej do tramwajów niżeli pociągów. Na trasie kursują bowiem 33-metrowe wagony Bombardier-Stadler. Oprócz tego kręgosłupowego połączenia spinającego podtatrzańskie miasteczka i miejscowości z Popradem, który jest niejako stolicą słowackich Tatr, opowiem również o sieci autobusowej komunikacji regionalnej docierającej wszędzie tam, gdzie elektriczka nie dojeżdża, czyli o takim słowackim PKS-ie, który w przeciwieństwie do polskich PKS-ów kursuje bardzo regularnie i wręcz niewyobrażalnym byłoby, gdyby do jakiejś miejscowości nie dojeżdżał jakikolwiek zorganizowany transport. Zapraszam na odcinek w przepięknej scenerii Wysokich Tatr. Słowackie miejscowości mają zupełnie inną specyfikę, gęstość zaludnienia od tych po polskiej stronie Tatr. Żeby to dobrze zobrazować, należy przytoczyć kilka danych dotyczących powierzchni i liczby ludności. W samym Zakopanem na powierzchni ponad 84 km2 mamy blisko 30 tysięcy mieszkańców. W sezonach turystycznych nawet nie warto wspominać tej liczby, ponieważ z oczywistych przyczyn liczba ludności przebywającej na terenie miasta i okolic zwiększa się nawet kilkukrotnie.
Natomiast miasto Wysokie Tatry na Słowacji, pełniące analogiczną funkcję turystyczną jak Zakopane, liczy przy powierzchni 359 km2 zaledwie niecałe 4000 mieszkańców. Tak wiem, większość tego terenu to oczywiście góry, jednak w przypadku Zakopanego jest podobnie. Znaczna część terenu Zakopanego to też góry. Oczywiście trudno tutaj mówić o jakiejkolwiek prawdziwej liczbie ludności przebywającej w sezonie ze względu na mocno turystyczny charakter tych miejscowości, więc również razem z turystami ta liczba zwiększa się w sezonach pewno kilkukrotnie. Jednak porównanie to ma służyć samej skali urbanizacji na tych terenach po obu stronach głównej tatrzańskiej grani. Słowacja to raczej mniejsze miejscowości, które tworzą bardzo specyficzne miasto Wysokie Tatry. Miasto, które nie ma de facto nawet osady, czy też miejscowości w swych ramach, która nazywałaby się Wysokie Tatry. Jest to po prostu twór administracyjny spinający podtatrzańskie osady i miejscowości, których jest aż 15. Miasto składa się z trzech katastralnych części: Szczyrbskiego Jeziora, Starego Smokowca oraz Tatrzańskiej Łomnicy, które z kolei składają się z łącznie 15 osad. Dla zobrazowania skali największą z nich jest miejscowość Tatrzańska Łomnica, która liczy niecałe 1500 mieszkańców. Większość tego terenu spina zatem kręgosłupowa elektriczka, której trasa rozciągnięta jest od Tatrzańskiej Łomnicy do Szczyrbskiego Jeziora pod Tatrami wzdłuż Tatrzańskiej Drogi Wolności, z węzłowym punktem w Starym Smokowcu, gdzie znajduje się stacja przesiadkowa, z której można dojechać do oddalonego 12 km od granic Tatrzańskiego Narodowego Parku Popradu, dużego miasta liczącego ponad 50 tysięcy mieszkańców i stanowiącego centralny węzeł dla komunikacji podtatrzańskiej. To takie Zakopane leżące nie pod samymi Tatrami, lecz w Kotlinie Popradzkiej, u południowych podnóży Tatr Wysokich oraz u północnych podnóży Tatr Niżnych, na znacznym wypłaszczeniu terenu. To tyle z obowiązkowej w tym rejonie geografii, by zobrazować różnicę słowackiego systemu działającego na tym terenie od zakopiańskiej komunikacji miejskiej. Czym zatem jest elektriczka? To naziemna, wąskotorowa kolejka przypominająca trochę tramwaj górski, która umożliwia poruszanie się wzdłuż miejscowości położonych u stóp pasma tatrzańskiego oraz łączy je ze stolicą tutejszego regionu, czyli Popradem. Historia Tatranskiej Elektrickiej Żeleznicy sięga początków XX stulecia. Już wtedy wymagana była odpowiednio sprawna komunikacja pomiędzy Popradem a położonymi wyżej osadami, ponieważ w 1871 roku uruchomiono połączenie kolejowe łączące Poprad zarówno z Bohuminem na wschodzie, jak i Koszycami na zachodzie. Uruchomiło to narastające coraz bardziej fale turystów, których celem były oczywiście powstające tatrzańskie kurorty w osadach podtatrzańskich. Decyzję o budowie systemu linii kolejowych podjęli lokalni przedsiębiorcy w czasach monarchii austro-węgierskiej, jednak inwestycja przekroczyła ich zdolności finansowe. Przedsięwzięcie jednak zostało zrealizowane przez budapesztańską firmę Poebus i pierwszy pociąg tatrzańskiej kolejki wyruszył na trasę w grudniu 1908 roku. Pierwszy odcinek liczył zaledwie 12 km i prowadził z Popradu do Starego Smokowca. 3 lata później połączono ten odcinek z nowym do Tatrzańskiej Łomnicy, natomiast rok po tym przedłużeniu doczekano się ukończenia najdłuższego, bo 18-kilometrowego odcinka ze Starego Smokowca do Szczyrbskiego Jeziora. Tam linia została niejako skomunikowana z istniejącym już od 1896 roku blisko 5-kilometrowym fragmentem kolei zębatej ze Szczyrby do Szczyrbskiego Jeziora. O tej kolejce jednak opowiem nieco później. Cała trasa, która powstała wtedy, liczyła blisko 40 km elektriczki. Przez wybuch I wojny światowej nie została już rozbudowana i pozostała na obecnej długości aż do dzisiaj. My obecnie możemy powiedzieć szkoda, ponieważ jeszcze przed wybuchem I wojny światowej i upadkiem Austro-Węgier planowano elektryczkę przedłużyć do okalającej Tatry Bielskie Tatrzańskiej Kotliny, czy nawet do terenów dzisiejszej Rzeczypospolitej. Oczywiście te 100 lat kursowania kolejki nie obyło się bez przerw związanych z remontami i poprawkami, które się odbywały na jej trasie lub w towarzyszącej jej infrastrukturze. Najpoważniejsze z nich miały miejsca przed Mistrzostwami Świata w narciarstwie klasycznym, które rozegrane zostały w Tatrach w 1970 roku. Wtedy m.in. uruchomiono odbudowaną zębatkę ze Szczyrby do Szczyrbskiego Jeziora, która po II wojnie światowej została rozebrana. Jednym z najtragiczniejszych zdarzeń na trasie elektriczki był kataklizm w postaci wichury o sile wiatru bliskiej 230 km na godzinę. Wtedy w 2004 roku poległy całe połacie drzewostanu. Blisko 14 tysięcy hektarów drzew zostało powalone, wskutek czego zdewastowana została również infrastruktura kolejowa. Przerwa w ruchu trwała od słynnej Wielkiej Kalamity 19 listopada 2004 roku aż do czerwca 2005 roku na najbardziej zniszczonym odcinku ze Starego Smokowca do Szczyrbskiego Jeziora. Jak obecnie wygląda ta trasa? Elektriczka rusza z górnej części popradzkiego dworca Tatry, który stanowi część dwukondygnacyjnego kompleksu dworcowego. Linia kolejowa normalnotorowa na trasie przebiegającej przez Poprad ze wschodu na zachód Słowacji znajduje się na poziomie gruntu, natomiast perony wąskotorowej Tatrzańskiej Kolei Elektrycznej położone są prostopadle na estakadzie, na części której znajduje się również hol dworca, z którego można zejść na perony normalnotorowe schodami w dół lub też wyjść na peron wąskotorówki przez drzwi na końcu holu. Z racji końca trasy elektriczki w tym miejscu takie krzyżowe ulokowanie peronów musi kończyć się ślepym torem dla pociągów wąskotorówki. Natomiast na trasę z pobliskiej stacji postojowo-technicznej wagony wyjeżdżają torem technicznym, nieobsługiwanym w ruchu pasażerskim. Wagony po ślimaku muszą pokonać tą kilkunastometrową różnicę wzniesień z poziomu torów odstawczych na poziom estakady. Z tego miejsca elektriczka wyrusza na północ, mniej więcej co godzinę od wczesnoporannych godzin do późnowieczornych. Dodatkowo w sezonie letnim kursy te są zagęszczane w godzinach szczytu turystycznego do 2 na godzinę.
Po 8 minutach jazdy od dworca Poprad Tatry pojazd dociera do wsi Wielki Sławków, która jest jedną z najstarszych w Tatrach i od której nazwę swą bierze Sławkowski Szczyt. We wsi znajduje się manewrowy trójkąt torowy, który może być używany w sytuacjach awaryjnych do zawracania składów. Trójkąt ten ma dwa tory ślepe, pomimo że jeden z nich biegnie równolegle do toru z Popradu. Trzeci tor połączony jest bezpośrednio z torem na stacji Wielki Sławków. Jako że linia elektriczki jest jednotorowa, stacja ta jest jedną z kilku, na których następuje mijanka składów. Tutaj mijankę mają głównie pociągi, które uruchamiane są dodatkowo w okresie letnim i zagęszczają kursy. Od Wielkiego Sławkowa pociągi kolejki zaliczają już wspinaczkę, początkowo w terenie odkrytym, a później wjeżdżając w teren dość mocno zadrzewiony. Od tego miejsca do stacji węzłowej w Starym Smokowcu kolejka zalicza jeszcze trzy stacje pośrednie: Nową Leśną, Pod Lasem i Dolny Smokowiec. Na żadnej z powyższych stacji nie ma już podwójnego toru, więc pociągi tutaj pokonują te 8 km w 17 minut, pokonując jednocześnie wysokość około 330 metrów. Tuż przed Starym Smokowcem ze względu na nachylenie terenu torowisko raz skręca o ponad 90 stopni, a dwukrotnie po 180 stopni, tworząc dość ostre łuki. To nie sprzyja dużej prędkości, ale niestety takie są wymogi terenowe. Tuż przed Starym Smokowcem tor linii 183 z Popradu jedzie równolegle z torem linii 184 z Tatrzańskiej Łomnicy i oba tory wjeżdżają na stację węzłową Stary Smokowiec. W tym miejscu najczęściej ma miejsce skomunikowanie trzech pociągów. Jednego kursującego wahadłowo na 6-kilometrowej trasie z Tatrzańskiej Łomnicy do Starego Smokowca i dwóch pociągów w przeciwnych kierunkach na linii z Popradu do Szczyrbskiego Jeziora. Trasa z Tatrzańskiej Łomnicy do Starego Smokowca liczy zaledwie 14 minut jazdy i jest całkowicie jednotorowa. Na tak krótkim odcinku niepotrzebne są mijanki, bowiem na linii numer 184 kursuje wahadłowo tylko jeden pociąg. Stacja końcowa na tym szlaku ma dwa tory i dwa perony i jest to jedyna stacja na odnodze do Łomnicy, która jest tak rozbudowana. Ta część trasy jest dużo prostsza w przeciwieństwie do linii w kierunku Szczyrbskiego Jeziora. Pociągi pokonują na niej zaledwie dwa ostre łuki w okolicy Tatrzańskiej Leśnej, na których muszą zwolnić do 20 km na godzinę. Pozostała część tej odnogi ma przeważnie dopuszczalne prędkości pomiędzy 40 a 60 km na godzinę. W Tatrzańskiej Łomnicy elektriczka spotyka się z inną kolejką, żeleźnicą, czyli typową spalinową jednostką, która kursuje wahadłowo ze Studenego Potoku, w dosłownym tłumaczeniu Zimnego Potoku. Linia nosi oznaczenie 185 i jest skomunikowana prawie w każdym kursie z pociągami spalinowymi na trasie Poprad Studeny Potok Kieżmark Lubowla.
W niektórych kursach skomunikowanie jest na tyle perfekcyjne, że do Studenego Potoku zjeżdżają się trzy pociągi i pasażerowie mają szansę przesiadać się pomiędzy nimi. Ta zaledwie 9-kilometrowa trasa pokonywana jest przez spalinowe jednostki w 12 minut, dzięki małej liczbie przystanków. Pomiędzy początkiem i końcem trasy skład zatrzyma się tylko na stacyjkach Wielka Łomnica Golf oraz Tatrzańska Łomnica Przystanek. Na tej trasie kursuje tylko 10 par pociągów w ciągu dnia. Jest to swoista dowozówka do elektriczki w Tatrzańskiej Łomnicy. Jeśli więc jedziemy w Tatry ze wschodniej strony Słowacji, można przesiąść się w Studenym Potoku na tą spalinówkę, która dowiezie nas do Tatrzańskiej Łomnicy, gdzie mamy z kolei elektriczkę. System przesiadkowy na słowackiej kolei to dość ciekawa opcja skomunikowań. Tam, gdzie nie dojedziemy bezpośrednio, kursują pociągi wahadłowe na krótkich odcinkach łączących główne części szlaków kolejowych. Wróćmy ponownie do Starego Smokowca. Tutaj pasażerowie, którzy chcą jechać od strony Tatrzańskiej Łomnicy w kierunku czy to Szczyrbskiego Jeziora, czy to Popradu, mogą przesiąść się pomiędzy pociągami. Trzy wagony z trzech różnych kierunków zjeżdżają się przeważnie prawie w każdym kursie w tym miejscu. Stacja Stary Smokowiec to swoiste centrum przesiadkowe dla podtatrzańskich miejscowości na Słowacji. Oprócz elektriczki, która kursuje tutaj z trzech kierunków, do Smokowca dojeżdżają również lokalne autobusy z miejscowości, w których nie ma torów kolejki, a także nawet międzynarodowe połączenia jak Flixbus. Znajdujący się tutaj dworzec autobusowy ulokowany jest po sąsiedzku z dworcem kolejowym. Dworzec w Smokowcu składa się z czterech torów i czterech peronów, na których zazwyczaj spotykają się jednocześnie trzy pociągi. Architektura obiektu przypomina styl alpejski i cała okolica dworca jest bardzo schludna. Jest to zdecydowanie najładniejsza stacja na trasie całej elektriczki. Od tego miejsca jadąc dalej główną linią w kierunku Szczyrbskiego Jeziora wjeżdżamy na kolejny długi jednotor. Następna możliwa mijanka dopiero za 4 km w Tatrzańskiej Polance. Ze względu na dwukierunkowy tabor drzwi znajdują się po obu stronach, więc część ze stacji na jednotorach ma oczywiście wspólny peron dla obu kierunków. Dlatego drzwi otwierają się raz z lewej, a raz z prawej strony. Pociągi nie osiągają oszałamiającej średniej prędkości. Na pokonanie niespełna 30-kilometrowej trasy dzielącej Poprad od Szczyrbskiego Jeziora elektriczka potrzebuje godziny i 7 minut minimum, w zależności od postoju na stacjach. Wagon rozpędza się na niektórych odcinkach do 60 km na godzinę, jednak na częstych łukach, przejazdach drogowych i przed stacjami zwalnia nawet do 20 km na godzinę. Najwięcej ograniczeń prędkości mamy między Nową Polanką i Wyżnimi Hagami, a także zaraz za tą stacją, ze względu na bardzo kręto poprowadzony odcinek w trudnym terenie. Tylko na tym odcinku od Tatrzańskiej Polanki do Wyżnich Hagów pociąg trzykrotnie przejeżdża pod Cestą Slobody, Tatrzańską Drogą Wolności, wzdłuż której równolegle biegnie trasa od Tatrzańskiej Łomnicy. We wspomnianych miejscach elektriczka przejeżdża pod wiaduktami tej drogi, biegnąc znacznie poniżej poziomu jezdni.
Wyżnie Hagi to ostatnia przed końcem trasy możliwość mijanki dla elektriczki. Stacja ulokowana jest znacznie powyżej Drogi Wolności. To w tej osadzie znajduje się sanatorium wraz z Narodowym Instytutem Chorób Płuc i Gruźlicy. Ta miejscowość zamiast turystycznego ma charakter leczniczy. Po dojeździe do stacji końcowej w Szczyrbskim Jeziorze mamy pewność, że na naszą elektriczkę czeka już ozubnicowa żeleźnica, czyli kolejka zębata. Łączy ona Szczyrbę ze Szczyrbskim Jeziorem 5-kilometrowym torowiskiem, które mocno wspina się pod górę. W Szczyrbie przebiega torowisko kolei normalnotorowej łączącej Tatry z innymi częściami Słowacji i ościennych państw. Obie linie są skomunikowane ze sobą. Pociągi odjeżdżają mniej więcej kilka do kilkunastu minut po przyjeździe drugiego. Linia kolei zębatej oznaczona jest numerem szlaku 182 i jest kolejną wygodną opcją dojazdu w zachodnią część Wysokich Tatr bez konieczności zaliczania Popradu jadąc z zachodu kraju. Kolej zębata powstała pod koniec XIX wieku z takim samym zamysłem jak elektriczka, by przewieźć coraz większe masy turystów sprawnie do górskich miejscowości. Na trasie zębatki ze Szczyrby do Szczyrbskiego Jeziora znajduje się tylko jedna stacja pośrednia, Tatrzański Lieskovec. Pociąg kursujący na tej trasie porusza się po torze o szerokości 1000 mm, zresztą takim samym jak elektriczka, a ze względu na nachylenie terenu wykorzystywany jest system zębaty Struba. Trasa ma maksymalne pochylenie wynoszące 150 promili, a kolejka na blisko 5-kilometrowej trasie pokonuje aż 454 metry różnicy wzniesień. Dolna stacja zbudowana została na północ od istniejącego dworca Szczyrba. Dla fanów kolejnictwa nie lada atrakcją będzie wizyta właśnie w tej stacji. Na ścianach dworcowej hali znajdą bowiem stare rozkłady jazdy, plakaty i fotografie przedstawiające dawne pociągi, a w gablotach sporo innych drobiazgów związanych z historią kolei. Stacja ta jest de facto takim miniaturowym muzeum tej linii. Eksploatacja kolei zębatej Szczyrba-Szczyrbskie Jezioro w pierwotnej postaci zakończyła się w 1933 roku, gdy została ona zastąpiona komunikacją autobusową i rozebrana. Stan ów trwał do 1970 roku, gdy wraz z rozgrywanymi Mistrzostwami Świata w narciarstwie klasycznym zdecydowano się tatrzańską kolej zębatą zmodernizować i uruchomić ponownie. W maju 1968 roku przystąpiono do przebudowy, w tym do zmiany trakcji na elektryczną. Linię zelektryfikowano napięciem 1,5 kV prądu stałego, a także zwiększono nachylenie toru do 150 promili. Zmiany doczekała się także trasa, która została nieznacznie wydłużona do 4 km i 780 metrów. Na poziomie dolnym kolejki zbudowano podstację zasilającą, a na górnym znacznie większy od dotychczasowego dworzec dla pasażerów. Tabor zakupiono w szwajcarskich firmach Brown Boveri Baden, Winterthur i SLM. Były to trzy pociągi dwuwagonowe, wagon silnikowy i doczepny, jeden pług odśnieżny oraz trzy wagony towarowe.
Ja zwiedzałem tą kolejkę w momencie, kiedy na jej trasie kursował jeszcze właśnie ten stary, klimatyczny tabor. Obecnie od lutego 2022 roku na jej trasie kursują nowe pociągi, a linia od 2020 była modernizowana przez zarządcę infrastruktury i przystosowywana do nowego systemu. Przez okres około 2 lat zębatka wtedy nie kursowała. Nowe pociągi od szwajcarskiego Stadlera mają napęd hybrydowy i mogą jeździć zarówno na klasycznej linii tatrzańskiej kolei elektrycznej z Popradu do Szczyrbskiego Jeziora i Tatrzańskiej Łomnicy oraz na linii kolei zębatej. W ramach tego nowego projektu zakupionych zostało 5 zespołów elektrycznych i jedna lokomotywa wielofunkcyjna. 3 nowe pociągi kursują na klasycznym torze elektriczki, a 2 kolejne znajdują się na trasie zębatki. Nowe pociągi zostały pomalowane w biało-czerwone barwy i każdy z nich na grafice, która znajduje się na jego burtach, przedstawia jeden z tatrzańskich szczytów. Jest to jednocześnie nazwa danej jednostki. I tak pociągi nazwane zostały jako Ganek, Stredochrot, czyli pośrednia grań, Wysoka, Bradawica, czyli staroleśny szczyt oraz Kostolik, czyli kościółek. Do momentu wyjazdu nowych jednostek Stadlera z trasę elektriczki obsługiwały pociągi typu 425.9 wyprodukowane przez konsorcjum Bombardier Stadler w 2000 roku, które de facto wykonano na licencji szwajcarskiej firmy, ale na Słowacji. 15 takich pojazdów częściowo będzie zastępowanych na trasach przez nowe hybrydowe jednostki. Tam, gdzie nie dojedziemy kolejką w Tatry, niezależnie czy to elektriczką, czy zębatką, czy spalinówką, na pomoc przyjdzie nam dość rozwinięta sieć autobusów regionalnych. W grudniu 2021 roku doszło do wielkiej reorganizacji połączeń o charakterze regionalnym w okolicach Popradu. Wzmocniono ofertę na głównych kierunkach, uproszczono reżim kursowania połączeń i wprowadzono takt na większości linii, które zostały ponumerowane. Jednak nowy numer linii znajdziemy wyłącznie za szybą niektórych autobusów i na stronie przewoźnika. Na rozkładach jazdy wciąż funkcjonuje krajowa sześciocyfrowa numeracja połączeń, która nie ma nic wspólnego z nowymi trzycyfrowymi numerami linii. Do podtatrzańskiej zajezdni dotarło także około 20 używanych crosswayów w różnych konfiguracjach wypożyczonych z SADS Woleń, które zastąpiły kolejne troligi kursujące w tym regionie do niedawna w większości. Kręgosłupową linią kursującą obecnie pod Tatrami jest linia 802 z Popradu przez Stary Smokowiec, Tatrzańską Łomnicę do Zdziaru, a w niektórych kursach nawet do Tatrzańskiej Jaworzyny pod polską granicę na Łysej Polanie. Linia kursuje z Popradu co godzinę od 5:45 do 21:45. Kolejną linią, która kursuje praktycznie wzdłuż tatrzańskiej cesty Slobody, jest 803 ze Szczyrbskiego Jeziora przez Stary Smokowiec, Tatrzańską Łomnicę do Lendaku. Część kursów nie dociera jednak do Szczyrbskiego Jeziora i jest skrócona do Starego Smokowca od strony Lendaku. Linia ta nie kursuje jednak tak często i do dyspozycji na jej pełnej trasie mamy zaledwie 7 kursów, a na skróconej 9.
804 natomiast to linia z Popradu przez Świt, Łuczywną, Szczyrbę, czyli wzdłuż kolejowego normalnotorowego połączenia i dalej ze Szczyrby do Szczyrbskiego Jeziora wzdłuż trasy kolejki zębatej. Na tej linii mamy 11 par kursów na jej pełnej trasie oraz 2 na skróconej. Oprócz głównych tras podtatrzańskich mamy dostępne także połączenia uzupełniające z innych miejscowości w Tatry lub po prostu na trasach dowożących do kolejki. Jak widzimy, region tatrzański na Słowacji zarówno przez kolej, jak i autobusy regionalnej komunikacji jest dość dobrze skomunikowany. Praktycznie z każdej miejscowości bezpośrednio lub z przesiadką dojedziemy w góry. Sama komunikacja jest bardzo klarowna i nie musimy szukać rozkładów czy też tras przejazdów u wielu przewoźników. Mamy tutaj zaledwie podział na komunikację kolejową i autobusową. Wszystkie rozkłady i trasy są łatwo dostępne w internecie. Niestety nasz w cudzysłowie wolny rynek przewozów pasażerskich pod Tatrami znacząco odbiega od tego, co działa na Słowacji. Możemy porównać tutaj, jak wielka przepaść dzieli nas od naszych południowych sąsiadów. Przede wszystkim w zakresie komunikacji kolejowej, która jest dla nas niedoścignionym wzorem. Rozwoju infrastruktury kolejowej tak łatwo niestety się nie doczekamy, a być może nie doczekamy się jej nigdy. Tym bardziej udając się w słowacką część Tatr Wysokich, doceńmy skomunikowanie połączeń i zachodnią jakość transportu, którą oferują nam Słowacy. O ile w ogóle uda nam się dojechać w słowackie Tatry czymś innym niż samochodem, bowiem połączenia międzygraniczne również tutaj kuleją. I zarówno Polacy, jak i Słowacy nie połączyli tych dwóch nieodłącznych od siebie regionów żadnym dobrym połączeniem, czy to kolejowym, czy autobusowym. To już wszystko, co dla Was przygotowałem z tych pięknych gór, w których bywam bardzo często i mogę dzięki temu podziwiać zarówno piękną przyrodę o alpejskim już charakterze, jak i transport na Słowacji, który naprawdę umożliwia ciekawy dobór szlaków do przejścia bez konieczności rozpoczęcia i skończenia wędrówki w tym samym miejscu, bowiem zawsze można liczyć na kursującą pod Tatrami elektriczkę. Dziękuję za oglądanie odcinka i czekam na Wasze opinie na temat słowackiego transportu pod Tatrami. Cześć!